Rozpoczęły się prace przy remoncie i modernizacji nawierzchni drogowych w Pożarzysku oraz Gołaszycach. Będą to kolejne drogi na terenach wiejskich, które zostaną wyremontowane.
Środki na to pozyskujemy już tradycyjnie z Funduszu Rekultywacji Gruntów Rolnych, to jest Fundusz Urzędu Marszałkowskiego. Dofinansowanie jest do metra bieżącego drogi. Te drogi oczywiście nie są jakieś szczególnie szerokie, są to rzeczywiście typowo drogi polne, dojazdowe do pól, prowadzące od budynków mieszkalnych, ale dzięki temu, że ten fundusz jest, że dorzucamy z gminy coraz więcej pieniędzy, bo no niestety dotacja nie wzrosła, tylko koszty rosną. No ale dzięki temu praktycznie już około pięćdziesięciu sześćdziesięciu dróg w ostatnich latach wykonaliśmy w miejscowościach najróżniejszych w naszej gminie.
Roboty rozpoczęły się równolegle w dwóch miejscowościach i niebawem drogi zyskają nowe nawierzchnie asfaltowe.
Planowany termin zakończenia tutaj prac jest przewidziany na piętnastego października tego roku.
Inwestycje są finansowane z dwóch źródeł: środków własnych budżetu gminy Żarów oraz pozyskanego przez gminę dofinansowania ze środków ochrony gruntów rolnych budżetu województwa dolnośląskiego.
Jest kolejka, do której wioski zgłaszają chęć wybudowania u nich. Składamy te wnioski w komplecie zawsze do Urzędu Marszałkowskiego co roku. Ten termin to jest koniec listopada. A potem na ile otrzymamy dofinansowanie, na ile dróg, no to już pokazuje kolejny rok. Gdzieś około maja roku następnego po złożeniu wniosku otrzymujemy informację, które drogi będziemy mogli z dofinansowaniem realizować.
Przyznana kwota dofinansowania wynosi ponad sto tysięcy złotych. Pracę realizuje firma wyłoniona z przetargu, Świdnickie Przedsiębiorstwo Budowy Dróg i Mostów, a wszystkie roboty mają potrwać do końca listopada. Całkowity koszt remontu dróg w Pożarzysku oraz Gołaszycach to kwota ponad czterystu tysięcy złotych.